Jak zaktualizować GPMapę? Jeżeli mamy urządzenie z mapą Polski GP Mapą, pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to założyć sobie swoje konto. Wchodzimy na stronę www.gpmapa.garmin.pl i tam zgodnie z instrukcją zakładamy swoje konto. Przy aktywnej licencji GPMapy i przy ukazaniu się aktualizacji w dziale Pobierz mamy plik, który należy ściągnąć na nasz komputer, uruchomić go z pulpitu. Po zainstalowaniu tej aktualizacji odpalamy MapSource'a. Często pojawia się w tym przypadku problem, ponieważ MapSource nie może się uruchomić i wyskakuje nam jakiś błąd na ekranie. W tym momencie należy wejść na stronę Garmina i ściągnąć aktualizację MapSource'a. Gdy już to zrobimy, MapSource nam się bez problemu odpali. Będziemy mieli w zasobach nową mapę Polski, tą aktualizację, którą przed chwilą ściągnęliśmy. Za pomocą narzędzia MapTool zaznaczamy całą mapę. W międzyczasie podłączamy Garmina pod komputer i wysyłamy nową mapę do naszego urządzenia. Po wysłaniu odłączamy urządzenie, sprawdzamy w ustawieniach, czy mamy nową mapę i w ten sposób aktualizacja dobiegła nam końca.